Tomek, nie sądzisz, że e, powinniśmy na naszych meczowych plakatach takie ostrzeżenie e, zamieszczać, żeby się skonsultować z kardiologiem przed przyjściem na mecz Chrobrego, bo w tych ostatnich domowych meczach było naprawdę e, sporo emocji.
No jakby tak przewertował nasze wszystkie mecze dotychczasowe tutaj, co graliśmy na naszym boisku w tym sezonie, to myślę, że na pewno takie, takie ostrzeżenie powinno być zamieszczone.
To z jednej strony z pewnością fajnie, bo kibice lubią chodzić na takie mecze. Z drugiej kilka takich meczy tak się złożyło, że były te emocje troszkę z naszej winy, tak? I, i te punkty gdzieś uciekły.
No niestety, no zgadza się to wszystko, co tutaj powiedziałeś. Hmm, punkty uciekały, czy w karnych, chociażby te jedne punkty, jeden punkcik, drugi punkcik, no ale no właśnie summa summarum jesteśmy poza ósemką i, i niestety no brakuje tych, tych punktów, a emocji nie brakuje. Wolałbym odwrotnie, żeby nie brakowało punktów, a emocji brakowało, także no <laughs> tak jest.
Spotkamy się w środę z zespołem, który chyba też troszeczkę zawodzi swoich kibiców w tym sezonie. Będą chcieli pokazać się z dobrej strony, powalczyć o punkty, podobnie my, czyli znów w Głogowie na pewno kibiców czekają spore emocje.
Emocji to tam na każdym meczu nie brakuje, a jak właśnie przyjeżdża Gwardia, czy Lubin, czy, czy zespół z, z, z pobliża, także na pewno będzie dużo emocji. No tak jak mówisz, Gwardia w tym sezonie, nie można powiedzieć, że aż tak mocno zawodzi. Jest na swoim dogodnym miejscu, jest, jest w ósemce, jest, jest w pierwszej piątce, także Gwardia jest wyżej niż my. My jest, nie jesteśmy faworytem na pewno tego spotkania, no ale tak jak mówisz, gramy u siebie. Te punkty są naprawdę nam bardzo potrzebne, bo jeszcze, jeszcze mamy jakieś tam szanse na tą ósemkę, także te punkty na pewno się przydadzą. No i zobaczymy, no spróbujemy wygrać.
Ta sobotnia porażka Gwardii w meczu pucharowym coś nam mówi?
No myślę, że tak. No wiadomo, Gwardia w, w ten mecz weszła bardzo mocno, no ale no pokazała właśnie Benfica, że pomału, pomału Gwardia pękała i, i może to jest na nich sposób właśnie, może wejdą z pełnym animuszem, a my musimy ich przystopować i, i spokojnie swoim tempem ich, ich punktować. Może to jest recepta, bo wiadomo, że jeżeli tam odpalą i bramkarze, bo są naprawdę bardzo dobrzy, i skrzydła, i rozegranie, jeżeli ich nie przystopujemy, no to, to będą nas punktować, a my, temu, my musimy temu zapobiec.
Mhm. A taki twój sposób na Gwardię Opole w środowym meczu?
Na pewno przede wszystkim walka o każdy centymetr boiska, no bo no co tutaj wymieniać, czy, czy, czy lepszy, żebyśmy mieli lepszy atak pozycyjny, czy, czy kontrę, no tego się nie da, no po prostu trzeba oddać całe serducho na boisku i, i to jest chyba ta recepta.
Mhm. Zaprosisz kibiców, bo na pewno to wsparcie publiczności się przyda.
Zapraszam bardzo wszystkich serdecznie na halę sportową na ulicy Wita Stwosza jeden, także emocje gwarantowane.